Hej, to jest podcast IT2.0. Ja mam na imię Przemek Pardel i tworzę tę audycję, aby pomóc Ci odnaleźć się w świecie programowania, IT i nowych technologii. Zaczynamy. Ilu programistów potrzeba, aby zmienić żarówkę? Ani jednego, bo to wina sprzętu. Witam Cię w 9. odcinku podcastu IT2.0. Ja tak zacząłem trochę nawiązując do dzisiejszej treści, parafrazując, ilu programistów potrzeba, aby zrobić świetny produkt. Dzisiaj dokończę temat rozpoczęty w ostatniej audycji i powiem o 7 kolejnych mitach i stereotypach dotyczących zawodu programisty, programistki, twórcy oprogramowania. Powiem m.in. o tym, czy 6 piekarzy zrobi chleb w godzinę, czy programiści to samotnicy pracujący po nocach, którzy nie muszą się znać na testowaniu, oraz czy znając świetnie język programowania zrobię świetny projekt, oraz czy nie jest dla mnie za późno z nauką programowania, na które będę skazany do końca życia. Zaczynamy. Pierwszy mit dzisiaj to, że programista pracuje sam. Tak, czasami jesteśmy jedyną osobą, która tworzy aplikację od początku do końca. Wiele takich projektów sam realizowałem i mogę śmiało powiedzieć, że ma to swoje zarówno wady, jak i zalety. Lecz sytuacje takie nie są tym, czego powinniśmy oczekiwać jako coś, co domyślnie nas czeka. Zazwyczaj duże projekty realizowane są w zespołach, mniejszych lub większych. Te zespoły zlokalizowane są bądź to w jednym fizycznym miejscu, bądź częściowo w biurze lub zdalnie. Najczęściej przy tworzeniu oprogramowania nie pracujemy sami i dodatkowo oprócz swoich współpracowników pracujemy z wszystkimi tymi, dla których produkt robimy, czyli zarówno klientami, jak i naszymi użytkownikami. W tym zawodzie raczej nie będziesz pracował sam, choć często nad rozwiązaniem przydzielonego problemu będziesz musiał spędzić sporo godzin sam na sam ze swoim zadaniem. Kolejny mit to, że programista nie musi się znać na testowaniu. Ostatnio opisywałem rolę testera w zespole. Powiedziałem m.in., że pierwszym testerem oprogramowania jest zawsze programista, który tworzy kod. Tak, czasami jest też ostatnim, w przypadku gdy zespół nie posiada takiej dedykowanej osoby w roli testera. Zatem każdy programista powinien przynajmniej w jakimś podstawowym stopniu rozumieć i znać zasady testowania aplikacji. Wspaniale jest, gdy nasz kod działa bezbłędnie i chciałbym, żeby tak zawsze było w Twoim przypadku. Niemniej jednak bardzo często bez dogłębnego testowania pojawia się bardzo dużo zaskakujących sytuacji, które powodują błędne działanie systemu.
Musisz uwierzyć mi na słowo, że znalezienie błędu samemu jest dużo mniej kosztowne niż gdy go znajdą inni. I mam tu na myśli zarówno koszty czasu, jak i oczywiście koszty, które potem ponosi pracodawca w przypadku tworzenia produktu. Pracując kiedyś w firmie wytwarzającej aplikacje, które były używane w Stanach Zjednoczonych, w szpitalach, posiadaliśmy taki wielostopniowy sposób testowania aplikacji. Ja, pisząc kod, testowałem go jako programista, następnie gdy uznawałem, że wszystko jest super, przekazywałem ten kod do testów do kolejnego programisty z zespołu. Gdy on uznał, że wszystko jest dobrze, kod przekazywany był do specjalnego zespołu testerów, gdzie dwóch testerów musiało znowu to przetestować. Jeżeli wszystko było super, to szło to do kolejnego release'u, czyli było to dołączane, integrowane do kolejnej wersji aplikacji. Jeżeli coś po drodze było nie tak, oczywiście ten kod wracał do mnie z komentarzem. To działa, to nie działa. W praktyce wręcz można by dzisiaj na to popatrzeć i powiedzieć, było to proste. Ja pamiętam moje początki, zrobiłem pierwszy kod, bez testowania praktycznie oddałem do mojego kolegi z zespołu. No, powiem szczerze, że w ciągu 30 minut kod od razu do mnie wrócił, było napisane, że jest tam mnóstwo błędów. Poprawiłem, oddałem, znowu sytuacja się powtórzyła, nawet pamiętam kilka razy. Wtedy postanowiłem, że zacznę pierwsze troszkę lepiej to testować, a po drugie dowiem się, jak to testować lepiej. Przeszło to test programisty, lecz gdy poszło to do zespołu testerów, wróciło. Czasami nawet wracało to powiedzmy po 3 tygodniach. Ja już nawet nie pamiętałem, co ja wtedy robiłem, więc musiałem od nowa wszystko przypominać sobie, jak to robiłem, dlaczego to tak zrobiłem. I wtedy poprawianie było bardzo trudne. Proces ten, chociaż można powiedzieć, był bardzo rozbudowany, w przypadku aplikacji medycznych był wręcz niezbędny oraz, co za tym idzie, też był bardzo skuteczny. Po pewnym czasie, mimo uciążliwości tego procesu, nauczyłem się czegoś bardzo cennego. Po pierwsze, wiedziałem, jak testować aplikację, tak aby wykryć wszystkie błędy i poprawić je od razu. Mógłbym powiedzieć, nie dać satysfakcji testerom, a po drugie, nauczyłem się tego, że lepiej jest spędzić więcej czasu na testowanie i stworzenie dobrego kodu, niż potem na poprawianie i łatanie dziur. Kolejny mit, o którym chcę dzisiaj powiedzieć, to mit, że programiści pracują po nocach. Ja wiem, że jest wiele tych stereotypów, które mówią na przykład o tym, że ten twórca oprogramowania spędza setki godzin przed komputerem, programista siedzi i pisze nudny kod. Możemy sobie jeszcze tutaj dorzucić oczywiście jakieś straszne warunki w stylu piwnica, Sterta jakiegoś niezdrowego jedzenia, no i mamy taki stereotypowy wzorzec kogoś, programistki, programisty pracującej po nocach. I pewnie gdybyśmy oczywiście zaczęli szukać, to taką osobę gdzieś znajdziemy w środowisku i krzykniemy: jest, wiedziałem, tak jest. Niemniej jednak warunki pracy w większości firm dzisiaj odbiegają powiedzmy o 180 stopni od tego stereotypu. Mógłbym powiedzieć nawet, że w większości firm IT warunki pracy są wręcz celujące. Któż nie słyszał o mitycznych kanapach, grach wideo czy miejscach do tak zwanych drzemek w pracy? To nie jest wcale mit. Obecni pracodawcy z korzyścią dla przyszłych pracowników walczą o to, aby pracownicy dobrze czuli się w siedzibie firmy i w grę wchodzą nie tylko benefity fizyczne w pracy, lecz także dodatkowe możliwości związane z zarządzaniem godzinami pracy. Praca z domu lub w wybranych godzinach czasu już nie jest czymś ekstrawaganckim w tym zawodzie. Czyni to ten zawód bardzo atrakcyjnym zarówno dla osób ceniących swoją niezależność, jak i tych, które chcą w pewien sposób dostosować też rytm pracy do własnej sytuacji rodzinnej. Przejdźmy do kolejnego mitu. Jest to mit mówiący o tym, że im więcej programistów, tym szybciej zrobiony projekt. Przypomina mi się taka zabawna zagadka. Jeżeli piekarz robi jeden chleb w godzinę, to w ile czasu 6 piekarzy zrobi chleb? Chciałbym odpowiedzieć, że w 10 minut, ale dobrze wiemy wszyscy, że to nie jest prawda. Nie każde zadanie da się w sposób prosty podzielić lub zrównoleglić. Podobnie jest z wytwarzaniem oprogramowania. Jesteśmy w stanie pewne etapy podzielić między grupę osób, lecz ta grupa nie jest grupą nieskończoną. Tu sytuacja będzie trochę analogiczna do naszych piekarzy. Nie da się w nieskończoność zwiększać ilości programistów. Na przykład gdy praca nad jednym repozytorium będzie niemożliwa oraz komunikacja między programistami będzie zajmowała większość czasu pracy. Niezależnie od przyjętej metodyki, gdy ja patrzę przez pryzmat mojego doświadczenia, takie efektywne zespoły powinny liczyć od 3 do 6 osób. W przypadku większych projektów możemy tworzyć więcej małych grup realizujących odrębne elementy całego systemu. Kolejny mit to mit, że wystarczy mi znajomość języka programowania, aby zrobić świetny produkt. Osobom zajmującym się tworzeniem oprogramowania nie wystarczy tylko znajomość języka programowania, aby tworzyć wspaniałe produkty czy aplikacje. Język programowania jest tylko narzędziem. On pomaga nam dojść do celu. Nawet świetna znajomość języka programowania nie pomoże nam jednak rozwiązać problemu w sposób najlepszy. Mogę nawet śmiało powiedzieć, że samo programowanie koncepcji składa się z dwóch etapów.
Pierwszego, będącego jakby samą koncepcją naszego rozwiązania, które chcemy zaimplementować. I tutaj znajomość języka programowania nie jest nam zupełnie potrzebna. Wystarczy kartka papieru i ołówek. Możemy sobie na przykład zrobić taki opis obrazkowy lub słowny tego, jak chcemy rozwiązać nasz problem, jak chcemy, żeby on wyglądał. Oraz drugiego etapu, na którym zaczynamy kodować tą naszą koncepcję. I nie wiem, czy Cię to zaskoczy, czy nie, ale najważniejszy jest etap pierwszy. Zrobienie świetnego kodu wymaga doskonałej koncepcji. Dlatego warto spędzić 80% czasu na koncepcję po to, by nasze rozwiązanie zakodować bezproblemowo w 20% czasu. Tutaj częstym błędem na początku naszej nauki programowania jest to, że zabieramy się od razu za kodowanie bez jakiejkolwiek koncepcji. Co prawda nie jest to niemożliwe, sam tak robiłem wielokrotnie, aczkolwiek nie jest to efektywne. Niestety, zwłaszcza gdy jesteśmy mniej doświadczeni, sprawia to, że spędzamy znacznie więcej czasu nad potem kodowaniem i budowaniem takiego poprawnego i stabilnego rozwiązania. W tym przypadku zasada pomyśl zanim zrobisz sprawdza się wręcz idealnie. Przedostatnim już dzisiaj mitem jest mit, że trzeba nauczyć się programowania bardzo wcześnie. Mógłbym nawet powiedzieć w młodym wieku. Znamy zapewne kilka historii o genialnych młodych twórcach oprogramowania, którzy zaczęli tworzyć swoje aplikacje w wieku kilkunastu lat, a ich aplikacje były słynne, gdy ledwo ukończyli 18 lat. Promują one często taki model, w którym jedynym sposobem, aby zostać świetnym twórcą oprogramowania, jest rozpoczęcie nauki programowania w bardzo młodym wieku. Są to fantastyczne historie kreowane na potrzeby magazynów, telewizji, prasy, które oczywiście muszą czymś zaciekawić czytelników. Może i część z nich jest prawdziwa, niemniej jednak to nie jest sport wyczynowy. Możemy rozpocząć trening programowania nawet w wieku znacznie wykraczającym poza ramy średniego wieku końca kariery sportowca wyczynowego. Nigdy nie jest za późno, aby się rozwijać, pewnie niejednokrotnie to słyszałeś. Tworzenie oprogramowania to praca umysłowa, zatem śmiało można powiedzieć, że na naukę programowania nigdy nie jest za późno. Wiele osób obecnie pracujących w tym zawodzie zaczęło w innych profesjach, często spędzili kilka, kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt lat robiąc co innego. Po czym postanowili przebranżowić się na twórcę oprogramowania. Historie wielu osób, które poznałem i znam, pokazały mi, że nieważne jest, co robiliśmy w przeszłości, lecz ważne jest to, czego naprawdę chcę dzisiaj i co zrobimy dzisiaj, aby stać się świetnym twórcą oprogramowania. No a co, jak już w to wpadniesz i zostaniesz twórcą oprogramowania, programistką, programistą? Czy będziesz pisał kod do końca życia? Tu przechodzimy płynnie do ostatniego stereotypu, który brzmi: tworzenie oprogramowania to głównie kodowanie do końca życia.
Zacznę od tego, że myśląc o tworzeniu oprogramowania, w wielu głowach pojawia się taka myśl, że tylko siedzimy i programujemy. Ja już o tym mówiłem. Jeżeli chcemy programować do końca życia, to faktycznie możemy zdecydować się na taką ścieżkę i skupić się tylko na doskonaleniu umiejętności w tym obszarze. Niemniej jednak samo wytwarzanie oprogramowania to nie tylko programowanie. Jest tu dziesiątki dodatkowych możliwości rozwoju zawodowego. Od stanowisk menedżerskich po stanowiska związane z architekturą oprogramowania, strategią, rozwojem, sprzedażą produktów. To od nas głównie zależy, w jakim kierunku chcemy podążać. I ja z autopsji znam wielu byłych programistów, którzy obecnie zarządzają zespołami. I w drugą stronę wielu byłych menadżerów, którzy zdecydowali się wrócić na ścieżkę programisty po wielu latach pracy w innych obszarach wytwarzania oprogramowania. Możliwości są wręcz nieograniczone, co sprawia m.in., że nawet 10 lat spędzonych w tym zawodzie nie powinno dać Ci znudzenia. Jeżeli tylko chcesz poeksperymentować i spróbować czegoś innego w obszarze wytwarzania oprogramowania. Podsumowując dzisiejszą i ostatnią audycję, chciałbym, żebyś przede wszystkim zapamiętała, zapamiętał, że należy wyrzucić z głowy wszelkie stereotypy i mity, bo one często zniekształcają nam rzeczywistość. Mam nadzieję, że pomogłem Ci przynajmniej ogólnie zrozumieć świat twórców oprogramowania, który z każdej strony otoczony jest często krzywdzącymi mitami i stereotypami. Zapraszam do komentowania oraz subskrypcji newslettera na stronie pardel.pl, a na dzisiaj to tyle. Zapraszam Cię do kolejnej audycji. Do usłyszenia. Cześć.